Cześć kochani, witamy Was na takim miksiku z drapeczek za trzydzieści pięć.
Witajcie. Hej. Ładne, duże zdrapunie.
E, różowe, diamentowe to drapiemy często, magnetyczne pięć, niedawno nie było.
Dawno nie było. I starożytny.
Starożytny skarb też dawno, chyba rzadko.
Też rzadko drapiemy.
Rajską to tak od czasu do czasu.
<laughs> Zobaczymy.
Od niej chyba zaczniemy.
Od tego maluszka.
Tak, od tego maluszka to sobie położę z boku te.
Dobrze. Szukamy palmy i pliku.
E, wezmę, słuchajcie, sobie przybliżę.
Przybliż troszkę, misiu. Żeby dobrze było widać tą palmę i plik.
No tak.
Szukamy wygranych symboli.
No i szukamy, szukamy, słuchajcie.
Co ta pierwsza rajska kasa przyniesie?
Szukamy palmy i pliku. Plik razy dwa. Ojej.
Ale skręciła biedroneczka.
Biedronka, rower,
Awokado.
awokado, plecak, kwiatek, balsam,
Kwiatek. Mm.
chmurki,
Arbuzik.
arbuzik, cytrynka i ostatni ananas.
I ostatni symbol. Oj, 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 a pusty.
Pusty.
Pusta zdrapunia.
Teraz co? No może te magnetyczne, co?
No dawaj.
Piąteczki szukamy. Zobaczymy, co tu mamy.
Czarna i niebieska, tak? Co tak skaczesz tą zdrapką, misia?
A, bo tak sobie
Szukasz dobrego ujęcia?
jeden. Siedem. Tu siódemeczki to dają, co?
O! No, siódemek będziemy w różowe, diamentowe.
Ja mamy to.
<laughs> Hej!
Mamy to.
A ty, ty, ty! Super!
Mamy piąteczkę. Dawno nie było, a siódemek to tutaj wysyp jest.
Tak. Zobacz, jak dużo.
Wysyp siódemeczek.
Ale dużo dali. Ciekawe, ile piątek będzie, kotuś.
No właśnie.
Ciekawe, czy jakaś niebieska będzie.
Oby, oby.
Dziewiątka, trójeczka.
Dwójeczka.
Siu, patrz, jak te siódemki tutaj syp, sypią.
Patrz. Siódemki tutaj to jest mega.
Sypią siódemkami.
Jedyneczka, jedyneczka, ósemeczka, ósemeczka, czwóreczka, ale mamy piątkę, jest dyszka na pewno.
Mhm. Kolejna. No fajnie, fajnie.
No tak, i sprawdzamy, co?
Sprawdzamy, kochanie.
Co pod tą piąteczką?
Zdrapka, a zdrapka też z numerem zero zero pięć. No.
No, ale nie wybierałam po numerach.
No i jest zwrocik, super.
I jest zwrocik, elegancko.
Fajnie.
No to teraz różowe, diamentowe, te moje siódemeczki kochane.
No to jak te siódemki tak drapałaś, to tak wyskoczyłaś od razu z tą siódemeczką.
Dziewięć.
Szukamy siódemeczek i jest siódemeczka.
Mamy!
No niuniu, jaki piękny odcinek.
Super! Słuchajcie, wybierałam, nawet nie patrzyłam na numerki, tylko pani mi dała, ja sobie wyciągałam.
Fajnie.
I tak chyba jest czasami może i lepiej.
Może i lepiej, no.
A nie kombinowanie w numery z drapeczek. No zobaczymy, jak to tam nam wyjdzie.
<laughs> Jak, jak nam wyjdą te odcinki z takim wybieraniem.
Hmm.
Co my tu jeszcze? Jedna siódemeczka jest.
O.
Tu piąteczki oczywiście.
Na odwrót, zobacz, jak tu jest druga.
Czerwone, czarne. Mamy drugą.
Super.
Mamy trzecią czerwoną.
Trzecia razy dwa. <laughs> No, misia.
<laughs> No kotek, ale miałam rękę dzisiaj do zdrapek.
Rękę to miała ta pani, co ci w kolekturze dawała.
Ale ja wybierałam, przecież dawała mi ten całą stertę i ja brałam.
A, no faktycznie przecież.
No.
No faktycznie. No tak, ty wybierałaś.
No.
Ja to tam jak zwykle gadałem sobie z boku.
Tak, on to w ogóle nawet nie wiedział, co biorę. Dwadzieścia złotych.
O, człowieku, jaki piękny wynik się tu kroi chyba, misiu.
Ojojoj, tutaj mamy drugą siódemeczkę.
Druga, no.
Może tak od końca. Trzydzieści!
O,
To już mamy pięćdziesiąt.
o matko i córko, co tu się wydarzy teraz?
Ja nie wiem.
Co tu się wydarzy razy dwa?
I dziesięć, dwadzieścia, siedemdziesiąt złotych.
Siedem, dzie... Ja cię kręcę, nie wierzę.
No pięknie. Kochanie, pięknie.
Aż mi się zakręciło w głowie z tego wszystkiego, z tych wrażeń, naprawdę.
No nie strasz ty mnie, że ty mi tu padniesz zaraz.
Nie no, śmieję się. Nie, z wrażenia. Jak padnę, to z wrażenia.
Kotek, kotek, jedziemy jutro wymienić, nie? Na zdrapeczki.
Ale, ale, ale jakby tak tutaj zdrapał główną wygraną, kochanie, to bym w ogóle chyba zemdlał.
Ajajaj. No.
No dobra, i co pokaże ten dawno niedrapany starożytny skarb?
No tak, tutaj szukamy co?
Ty, misia... No co, no co? Trzech takich samych? Chyba trzech takich samych. Ja ci przygotuję, wiesz co? Ja ci, misiu, przygotuję. No tu masz, niunia.
Trzech takich samych, no jejku, no gapa jestem po prostu.
No. No coś ty.
Dawno nie drapałam, wiecie, można się zakręcić.
Gabciu, ja ci, ja ci przygotuję do pokazania, jak to się mówi, kontrolne.
No dobrze, dobrze, tu na razie szukamy i nie ma.
Misiu Pysiu. O, tu mam eski. Tu mam G, już mam przygotowane, no.
No dobra.
Powiem ci, że elegancko ci się trafiło, elegancko.
Wielbłąd. No zobaczymy jak ze starożytnym, nie? Bo tak samo wybierałam, tak po prostu wyciągałam.
Fajnie.
Oj, bonusa już nie będzie.
Bonusika nie będzie.
No dobra, gra trzecia.
Okej.
Palma. Mumia.
Mumia.
Hełm. No skrzynia tutaj.
No, dwie skrzynie.
Zobaczcie, dali dwie skrzynie.
No dobra, no, sprawdźmy sobie.
Harfa. No ale słuchaj, siedem dyszek już mamy. siedemdziesiąt.
I tutaj dycha.
I tutaj dycha osiemdziesiąt.
Ja cię kręcę.
No piękny wynik, słuchaj.
Ale trafiłaś z drapeczki.
Piękny. Tu na razie nie ma.
Tylko cmokać.
Dwie, dwie harfy, zobacz.
<laughs> Dwie harfy nam nic nie dadzą, misiu.
Widzisz? No niestety. Skrzynia.
Papirus.
No jak jeszcze w tej dyszce byś trafiła chociaż jedną taką wygraną linię.
Winogronko. Papirus.
No, no, no.
I...
I statek.
I stateczek.
Ale fajnie, bo są inne symbole, wiesz?
No tak.
Musimy tego starożytnego, póki jest, podrapać trochę, wiesz.
No póki jest tak, statek, pan papirus, ibis
I nic. I piramidka.
i piramidka.
Tu są właśnie inne symbole.
Ostatnia.
Fajna zdrapunia.
Ostatnia jest łuk, faraon, dzban.
Dzbanek. Oj, jak nam przykro, kochani.
Oj. I pustaczek, ale to nic, słuchajcie, zobaczcie.
W tej był pustaczek, ale, ale królem odcinka i siódemka, i piątka.
Jest różowe diamentowe, osiem.
No różowe, różowe diamentowe to w ogóle. No tu chyba siedem.
Popis dało, popis dało.
Tutaj w tej zdrapce to chyba u nas rekord. My takiego tutaj rekordu nie mieliśmy.
W różowym?
Poka-, pokaż, misiu, no zobacz. siedem dych, później to już tylko sto pięćdziesiąt i wyżej. Wow. No naprawdę.
No fajnie, fajnie, elegancko.
Cu-, cudownie. My jesteśmy szczęśliwi.
Tak bardzo.
Mamy nadzieję, że i Wam szczęście będzie sprzyjało w Waszych zdrapeczkach.
Życzymy Wam tego bardzo, bardzo mocno.
Też Wam życzymy udanych drapingów.
Pozdrawiamy Was wszystkich cieplutko
Pewnie
i pięknej pogody Wam życzymy. Niech te chmurki deszcze, deszcze już odejdą gdzieś daleko.
pięknej pogody ducha nawet. Tak jest. Pozytywnie myślimy.
Tak jest.
Pozdrawiamy Was.
Do zobaczenia, kochani.
Buziaczki.
Buziaki, pa!
Pa, pa.